Witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie odcinek typowo z drogi, a mianowicie wybieramy się do Chorwacji. Już po części jesteśmy spakowani, zostało tylko spakować lodówkę oraz jeszcze jedną taką, dwie torby małe, jeżeli chodzi o ubrania. Zobaczymy, jakie było spalanie z nadmorza, jak wracaliśmy ostatnio, oraz zobaczycie, jak sobie radzę z winietami, jakie było spalanie, gdzie się zatrzymamy w drodze do Chorwacji. Także zapraszam na odcinek. Pożywka już została spakowana tutaj do toreb, zaraz będę tutaj przestawiał i pakujemy. Jest odpalona teraz na gazie, także już jest dosyć chłodno. Zobaczymy, jak to się nam pomieści ta rzecz. Lodówka już spakowana. Nie bierzemy jakoś tak bardzo dużo rzeczy, ponieważ i tak głównie na świeżo kupujemy w sklepach, w Plodine na przykład w Chorwacji, czy też w Lidlach. Także bez sensu kupować jakoś mega dużo. Oczywiście wiadomo, no trzeba, trzeba troszeczkę coś tam kupić. Natomiast, natomiast nie ma tego aż tak, aż tak wiele. Także woda, wiadomo, tutaj mamy zgrzewki. Jedne tutaj w szafce są zgrzewki, plus zabezpieczony ekspres tam na do, do kawy. Tutaj jest, słuchajcie, fajna sprawa. Nie wiem, czy pokazywałem. Taka szafka na buty. Bardzo, bardzo też dobra rzecz. Tutaj mamy kolejne takie wody na pod ręką, żeby były. Łóżeczko. Także będziemy tutaj okno otwarte. Teraz się troszeczkę, troszeczkę wychładza. Akurat dzisiaj piękne słoneczko, także uruchomiłem jeszcze ogrzewanie wcześniej oraz oczywiście lodówkę na gaz, żeby troszeczkę gazu zeszło z butli, ponieważ będę doładowywał. Bo jak w instrukcji było napisane, no to pierwsze ładowanie tylko osiemnaście, osiemnaście litrów, także nie do pełna, bo około do butli wchodzi dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa litry, także więcej nie wejdzie. Troszeczkę zużyję, ciekawe ile, ile wejdzie do odbicia. Żeby właśnie zareagowało, to musi być powyżej połowy, także lodówka niech się tutaj chłodzi, a, a reszta, a reszta się dobije po prostu. Zaraz będziemy tankować, także zobaczymy pierwsze tankowanie, ile nam wyjdzie. Także z tej trasy jeszcze z Sopotu, jakie nam spalanie wyszło. Jestem na stacji, zaraz zobaczymy, ile wyjdzie tutaj spalania diesla oraz zatankuję tam parę litrów gazu, żeby dobić właśnie butlę. Zobaczymy, ile tam wyniesie z tego wszystkiego. No i spalanie z trasy tutaj poprzedniej, czyli z Gdańska już yy, jako Jako co jechaliśmy z powrotem, to słuchajcie, dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt cztery litra, no to przez trzysta trzynaście kilometrów, czyli trzy trzynaście, czyli wyszło razem osiem dziewięćdziesiąt dwa spalania. Prędkość tak była dziewięćdziesiąt setka na tempomacie, także całkiem, całkiem nieźle, poniżej dziewięciu litrów też da się kamperem pojechać. Z samego gazu, tutaj wezmę już zresetuję, bo jest nowe, żebyśmy zobaczyli po trasie, jak będziemy jechać. E, jeszcze podjadę do domu, ostatnie rzeczy zabiorę. Z samego gazu, z samego gazu wyszło około pięciu litrów, także tam pięć z groszem, e, także tak jak myślałem. I teraz będziemy jechać, gaz zatankowany na fulla do odbicia, plus, plus zatankowany diesel. Wodę jest tak około połowy, także nam wystarczy na ten nocleg na dziko. I później jutro już pewnie kemping w Chorwacji. Najprawdopodobniej będzie to Krk Premium Resort z Valamaru, także zaraz zapraszam Was do kolejnego, kolejnego przystanku. Zobaczymy, co to będzie. No i mamy pierwszy przystanek w Polsce jeszcze, akurat na coś do zjedzenia w McDonaldzie, plus przy okazji jest stacja, tu zatankowałem, to jest za Częstochową, dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów i pół zrobiliśmy. I tutaj mamy, wyszło spalanie dziewięć sześćdziesiąt dwa w tym momencie. Średnio około stu, stu dziesięciu na tempomacie, także deko troszeczkę wyżej jak normalnie, czyli poniżej i tak dziesięciu litrów. Kasujemy. No i później będziemy jechać z powrotem. A na koniec dnia nam troszeczkę wyszło słońce, także super, można sobie przejechać. Jesteśmy osiemdziesiąt kilometrów od granicy z Czechami, zatankowani, także można sobie pojechać praktycznie przez całe Czechy, w Czechach zatankować i całą Austrię przejechać na czeskim paliwie, bo przy autostradzie w Czechach no paliwo jest bardzo, bardzo drogie. Trzeba zawsze skręcać gdzieś z drogi. A tak to praktycznie do Słowenii dojedziemy na, na tym paliwie, także wszystko jeszcze jest przed nami. Zaraz będę kupował winietę, to pokażę Wam, w jakim programie tego używam. Jest parę złotych droższa, natomiast jest wszystko w jednym, w jednej aplikacji. Bez problemu, nie, nic nie trzeba kombinować. Także to mi się podoba, dlatego yy, jej używam. Winietę kupuję w aplikacji AutoPay. Tutaj już przed chwilą zaznaczyłem na dziesięć dni. Jest pobierana dodatkowa opłata piętnaście złotych, natomiast ja lubię wygody tutaj jaka jest, czyli wszystko mam w jednej aplikacji. Austria, bo tutaj o, widać jakie kraje, również w Austrii automatyczne bramki jak są na tych dodatkowych tunelach, także już szczytuję z rejestracji, więc nic nie trzeba pobierać i tak dalej. Także bardzo, bardzo, o, tutaj jest właśnie zaznaczona Austria, że te bilety odcinkowe i winiety elektroniczne. Zaraz już, już opłaciłem tutaj tą winietę, także zaraz pewnie wskoczy i, i będzie już gotowe. Zaraz będziemy przekraczać granicę. Jest już wykupiona winieta, także niedługo, za ile? Za pięćdziesiąt pewnie kilometrów będziemy przekraczać. Powoli zachód słońca, dziewiętnasta trzydzieści, także piękna pogoda się zrobiła, można jechać. I przekroczyliśmy granicę z Czechami, także już jesteśmy w Czechach. I jedziemy na Brno, także w miarę, w miarę dobra droga. Jedziemy, piękny zachód słońca. Byle tak dalej. Jesteśmy już w Wiedniu. Obkrążamy go sobie, także jesteśmy tutaj na tej obwodnicy. Tankowaliśmy jeszcze w Czechach, także tam wyszło spalanie dziesięć, dziesięć dwa. Tylko że już była stacja, to akurat na Carrefourze. To nie nagrywałem już, bo była samoobsługowa, także. Ale spalanie też się tam lekko ponad dychę. I przejeżdżamy przez Dunaj w Wiedniu, bardzo ładna droga. Także jedziemy do przodu, oby, oby minąć, oby minąć Wiedeń. Później się gdzieś tak w połowie między Wiedniem a Graz się zatrzymamy pewnie, także droga jeszcze przed nami około pięćset dwadzieścia sześć kilometrów, także pewnie jeszcze setkę zrobię ze sto dwadzieścia i, i będziemy, będziemy się zatrzymywać na noc. I tutaj mamy tą aplikację, gdzie winietki kupiłem. Autopay się ona nazywa. Dlaczego ją lubię? Ponieważ tak, piętnaście złotych jest droższa tutaj na Czechy, ale mówię, to jest tylko jedno kliknięcie. Na Austrię jest w normalnej cenie. Tutaj mamy Słowenię, natomiast na Słowenii nie pamiętam, chyba też jest piętnaście złotych drożej. Natomiast tutaj mam wszystko w jednej aplikacji, wszystko pod ręką, także to się mi sprawdza, także nic nie przyszło, żeby nie było zapłacona winieta. Natomiast teraz jesteśmy już w Alpach, także już powoli, powoli zbliżamy się do Słowenii. Do celu mamy czterysta czterdzieści osiem kilometrów, także zaraz ruszamy. Nasza miejscówka tak się prezentuje. Jesteśmy w Alpach właśnie. Jest to jakaś restauracja, jest Shell, także Całkiem, całkiem nieźle. Natomiast cena, cena na stacji, nie wiem, czy tam raz będzie dobrze widać, natomiast jest dwa, dwa euro, gdzie my płaciliśmy w Czechach na Carrefourze dwadzieścia dziewięć koron, czyli cztery, tam osiemdziesiąt, coś takiego. Także już poniżej nawet pięciu złotych udało się zatankować. I zobaczymy, co dalej. Ja już wsiadam do auta i jedziemy. Daleka jeszcze droga, także... Natomiast widoki bardzo ładne, w oddali Alpy widać. Kolejny mały przystanek w drodze. Jesteśmy przed Lublaną. Trzeba troszeczkę się posilić, zjeść coś, kawka i ruszamy. Ruszamy jednak na Krk Premium Resort. Zastanawialiśmy się nad różnymi innymi opcjami. Natomiast Krk jednak wygrał. O, w oddali widać góry. Krk, Krk wybrał z tego powodu, że później jeszcze będziemy zmieniali miejsce, także wtedy troszeczkę i będą, będzie więcej basenów, będzie więcej zwiedzania, a teraz po prostu takie trzy dni będą na odpoczynek po prostu. Odpoczynek, zjedzenie czegoś w mieście Krk i dalej jedziemy. Niedługo pewnie w Chorwacji już będziemy tankować, bo tutaj w Słowenii przy autostradzie euro sześćdziesiąt, także cena też jeszcze jest taka dosyć spora. No wiadomo, no taniej jak na austriackiej autostradzie. Przekraczać chorwacką granicę. Tutaj akurat taki piękny zameczek na wzgórzu. I jedziemy dalej akurat tutaj bocznymi drogami. I już wjeżdżamy na wyspę Krk, już jesteśmy. Tutaj najwspanialszy widok, piękna pogoda się zrobiła. Także już powoli, powoli zmierzamy na kemping.
Most od paru lat już jest bezpłatny, także przejazd mostem nie jest jakiś tam problematyczny, nic się nie korkuje. Przynajmniej tak jak teraz, już drugi raz tutaj jedziemy. Za każdym razem bardzo ładnie. No i ostatnie tankowanie było w Brnie. Teraz zatankowaliśmy dokładnie sześćdziesiąt litrów, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden litra przez sześćset pięćdziesiąt kilometrów, tam z lekkim groszem, ale to już te zero trzy to już darowaliśmy. Co średnia wyszła dziewięć trzydzieści dwa. No jechaliśmy tak około setki na tempomacie, także myślę, że wynik całkiem, całkiem niezły. Tym bardziej, że przez całą Austrię przejechaliśmy od Brna aż tutaj do Krku, także wynik myślę bardzo, bardzo dobry. Zaraz będziemy na kempingu, idziemy wybrać parcelę. Zaraz zobaczymy, co tam będziemy mogli sobie wybrać z dostępnych parcel. I dojeżdżamy już do kempingu, ostatnich parę metrów. Także droga przebiegła bardzo dobrze, fajna pogoda się zrobiła. Zaraz tutaj będzie wjazd na kemping. Także odcinek się kończy. Spalanie fajne. O, już mamy Valamar Krk. Poczekam, zobaczę, jakie będą parcele i o, widzę, że tutaj oczekiwanie jest sporo kamperów. To się weźmiemy, zatrzymamy po prostu i podejdę na recepcję, zobaczę, co jest.